Czy jest pan może wyborcą Magdaleny Biejat?
E, otóż nie. E, jestem tu lekko, może przypadkiem, ale głosuję na Adriana Zandberga.
W takim wypadku dlaczego warto zagłosować akurat na niego?
E, według mnie e, jest po prostu bardziej wiarygodny, to znaczy niejako, że nie jest częścią obecnej koalicji rządowej, może ją bardziej krytykować ze strony, na której mi zależy, czyli strony lewicowej. E, no i po prostu przez to, że pozostaje w Razem, pozostaje ze swoją starą, powiedzmy, ekipą, ma zbudowane swoje stare struktury, wydaje mi się, że lepiej może realizować lewicowy program i pozostawać cały czas, mm, jakby to powiedzieć, no jego narracja może pozostać spójna cały czas jako lewicowca.
Jeżeli miałby pan przekazać jedną wiadomość niezdecydowanemu wyborcy, jaka by ona była?
O rety, to jest trudne pytanie i wielka odpowiedzialność. E, hmm.
Proszę się nie przejmować.
Hmm. Przede wszystkim postarałbym się zorientować na waszym miejscu, kto naprawdę jest po waszej stronie, kto nie zmieniał zdania, nie zmieniał opinii w ciągu ostatnich lat. E, no i kto jest populistą, który będzie starał się grać na emocjach poszczególnych grup społecznych, a kto faktycznie ideowo pozostaje no, czysty, spójny i zawsze jest po stronie tych samych stronnictw, tych samych osób.